Witajcie, tutaj Paweł Oko i dziś zaprezentuję Wam nową One More Thing, czyli unikalne rozwiązanie InPostu Paczkomaty. To nowość na polskim rynku. Dzięki paczkomatom bierzemy naszą przesyłkę. Paczkomaty są znacznie szybsze od zwykłego kuriera, ponieważ dostajemy SMS-a i możemy za chwilę pojechać do naszego najbliższego paczkomatu i odebrać naszą przesyłkę o 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Czyli tak jak tutaj widać, to jest nowy wymiar poczty. Już nigdy nie będziesz stał w okienku na poczcie. Prosta obsługa, tanie przesyłki, szybkie przesyłki, idealne dla zakupów w sieci, a zwłaszcza prezentów dla domowników. Tak, zwłaszcza w okresie świątecznym zdarza nam się, że idziemy, to znaczy wchodzimy na stronę internetową, zamawiamy jakiś produkt na Allegro, na Merlinie, w Empiku i musimy go odebrać później gdziekolwiek, do domu na ogół przychodzi. A dzięki paczkomatom nikt z naszych domowników się nie dowie, co im kupiliśmy, bo dostajemy SMS-a, odbieramy. And that's all.
No leć.
You talking to me? Ja korzystam z paczkomatów, a ty? Skorzystaj z paczkomatów. Zresztą przekonajcie się sami. Pozdrawiam, Paweł Oko.
No.
Co ty kurwa wiesz o paczkomatach? Ty stara dupa jesteś.